I chociaż mam z tej strony MaklerGames, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale i w dzisiejszym filmie mamy ciekawe bardzo informacje oczywiście z Call of Duty Modern Warfare oraz na końcu filmu mamy dosyć ciekawe informacje w gamingu, także bez przedłużenia zostawmy w górę, no i co, zaczynamy. A więc pierwszą informacją, powiedzmy mniej ciekawą, powiedzmy taką humorystyczną, jest to usunięcie emotki OK z Call of Duty Modern Warfare. Jest to trochę dziwna informacja, wiem, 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 lecz to jest bardzo ciekawe, ponieważ jak wiecie, mamy teraz, powiedzmy, na świecie jest sporo tutaj problemów związanych z rasizmem, a podobno oto ta właśnie emotka, którą wam wyświetlam na ekranie, ona podobno przedstawia właśnie coś w stylu rasizmu i tak dalej, lecz jakby dla mnie to jest oczywiście emotka OK, jak sama się w grze ona nazywa OK, po angielsku zazwyczaj to jest właśnie ten język migowy, jak to się nazywa, nie pamiętam, lecz to jest to oczywiście po angielsku na proste OK. Lecz w tym przypadku właśnie, gdzie mamy ogromną tutaj ogromna rzecz, która się dzieje oczywiście na świecie z rasizmem i tak dalej, Infinity Ward postanowił to usunąć, także to taka też trochę śmieszna informacja i w sumie to też trochę przypomina mukę, jeżeli ktoś jest w temacie, wiecie, o co chodzi, okej, muka, ale no, nieważne. Kolejna informacja, Twitch Drops. Twitch Drops nadeszły w końcu, w końcu mamy kolejny miesiąc, kolejny Twitch Drops i w tym przypadku będą oczywiście trzy itemy do zdobycia. Jeśli ktoś nie wie, co to jest Twitch Drops, to są nagrody, które możecie zdobyć poprzez oglądanie słynnych streamerów, czyli nagrody, które możecie zdobyć poprzez jakby oglądanie streamera na Twitchu, ich streamów, którzy oczywiście są sponsorowani i przy tym właśnie wy dostajecie nagrody. Już wam tłumaczę, jak to działa dla tych, co nie wiedzą. Generalnie macie trzy nagrody i każdą nagrodę dostajecie co godzinę, potem co dwie i co trzy, więc za każdą obejrzaną godzinę macie małą nagrodę. A więc pierwsza nagroda, jak widzicie zresztą na ekranie, jest to Sensor Overload, jest to spray za 2 godziny oglądania słynnego streamera, oczywiście sponsorowanego przez Activision. Jest to Emblements Love the Bomb, jak widzicie mamy laskę, która siedzi na bombie, oraz ostatni, powiedzmy najciekawszy tutaj, najciekawsza, najważniejsza nagroda jest to oczywiście za oglądanie 3 godzin otrzymujemy blueprint, który się nazywa Bloodstream, jest to oczywiście skin na Grau 556 i w sumie zawsze się zastanawiałem, czemu ta broń się nazywa 556, ale wiadomo, używa amunicji 556, a nie 726, więc <laughs> taki mały joke, tak czy inaczej. No i sobie przechodząc dalej, ponieważ tak, a i tutaj zapomniałem, jak to wy tutaj, generalnie jak te nagrody jakby zdobyć. Generalnie to takie trochę dziwne się wydaje, prawda, oglądanie streama, jakby jak to możliwe, że wy zdobywacie nagrody w grze. Generalnie musicie połączyć Twitcha z właśnie waszym kontem Call of Duty, które macie podpięte do Modern Warfare, czy to możecie zrobić poprzez Battle.net, czy generalnie <clears throat> poprzez właśnie wasze konto, które jest przypięte do konsoli, do Xboxa czy do PC, to no jak macie na PC, no to oczywiście macie też Battle.neta, więc połączycie to konto z Twitchem, no i przy okazji tym właśnie gra to rejestruje, że wy tyle i tyle oglądaliście powiedzmy słynnych streamerów. Nawet nie musicie oglądać, możecie sobie włączyć streama, robić co chcecie, ważne, że czas przeleci się i będziecie mieli darmowe nagrody w grze. Kolejna rzecz jest to mały hotfix w sumie związany z kilkoma ciekawymi błędami, no Warzone multiplayer, naprawa broni i tak dalej. 7 błędów, które zostały poprawione slash naprawione, a więc pierwszy błąd, naprawiono niepoprawiony tekst wyświetlany jako jeden z kamuflaży SUV. Naprawiono błąd polegający na tym, że Rytec AMR, czyli nowa snajperka, nie przyznał prawidłowej ilości XP podczas korzystania z wybuchowych pocisków. <clears throat> Naprawiono błąd, w wyniku którego Rytec AMR mógł zabić jednym ciosem przy użyciu pocisków wybuchowych BR, czyli w Battle Royale. Jak już mówiłem, sorry za te wszystkie tłumaczenia, zawsze mówię o tym, ale czy ten tłumacz po prostu jest straszny i generalnie to tłumaczy z angielskiego na polski, bla bla bla, wiecie, o co chodzi. No, kolejna rzecz. Naprawiono błąd, w wyniku którego w pełni załadowany profit działa, czyli perk nie działa zgodnie z przeznaczeniem podczas wyposażenia alternatywnej amunicji w Rytec AMR, czyli generalnie jak właśnie jeśli mieliście perk fully loaded, o ile tutaj mówię, kojarzę, ponieważ to już jest tu oczywiście przetłumaczone na załadowany, nie mieliście full amunicji i tak dalej, wiecie, o co chodzi. Na pewno błąd, w którym Warzone można było, nie było można znaleźć QAV, więc to taki specyficzny błąd, że w niektórych lokacjach te pojazdy się nie respiły. Na pewno błąd, w wyniku którego niektórzy gracze nie mogli korzystać z ulepszenia pola FFI. I ostatni błąd, na pewno błąd, w wyniku którego gracze mogli przejść do trybu AFK podczas wszystko albo nic, czyli tryb all or nothing, mogliście stać AFK i gra by was nie wywaliła, a wam by leciał, wiadomo, cały Battle Pass, czas w grze i tak dalej, wiecie, o co chodzi. Także to są te wszystkie błędy i w sumie to są generalnie takie, powiedzmy, dzisiejsze informacje. Też planuję oczywiście trochę więcej, ponieważ jak jest dziś weekend, życzę wam wszystkim miłego dnia, miłego weekendu, lecz mamy bardzo ciekawe informacje na temat w sumie bardzo ciekawych rzeczy, między innymi gry, gry, gry. A więc mamy w sumie, zaczynając w sumie od Ghost of Tsushima, jest oczywiście to premiera już następuje 17 tutaj, tylko przypominam i tu się jeszcze <clears throat> zastanawiam, czy będę ogrywał grę na kanale, czy w ogóle ją będę kupował, czy w ogóle będę grał, ponieważ jak będę grał, to raczej z wami, także no tak jak ostatnio, chociażby przy okazji, jak tak jak mieliśmy okazję zagrać The Last of Us, tak jak przy okazji byśmy mieli szansę zagrać Ghost of Tsushima, lecz jak już ja się jeszcze zastanawiam, jak się nie wie, co to jest za gra, to jest gra generalnie o samurajach, więc dla mnie taki nieostry klimat, lecz kusi naprawdę, jak już mówiłem, to jest, o ile pamiętam, ekskluzyw, więc powiedzmy mocna gra, może być bardzo mocna i dlatego właśnie i jeszcze muszę pomyśleć się, zastanowić i zobaczymy. Tak szczerze, chciałem po prostu przypomnieć, że już 17 za tydzień, mniej niż tydzień, w piąteczek mamy premierę Ghost of Tsushima, także to jest to. Far Cry 6, tak jest, dobrze słyszycie. Wy wiecie, kolejny art I w sumie, a potem Far Cry oficjalny na Twitterze, mały mamy teaser 12-sekundowy, gdzie mamy gościa, nie wiem, czy to jest antagonista, czy ktokolwiek to jest, mamy gościa z właśnie cygarem, gdzie, no i w sumie tyle, mamy napisane, że 12 dowiemy się dużo, a jak wiecie, jutro jest 12, jutro jest niedziela i właśnie ma pokazać się, Ubisoft ma pokazać nam ogromny właśnie trailer reveal, cokolwiek to będzie, zobaczymy, może kolejny teaser z kolejnym jakby takim gameplayem, nie mam pojęcia, lecz właśnie według plotek, leaków, tych nieoficjalnych, z tym artem mamy takiego, nie wiem, powiedzmy bossa, bardziej szefa mafii wraz z tym jakieś dziecko, więc brzmi, wygląda ciekawie, jak widzicie, powiedzmy te klimaty Far Cry się w sumie zmieniają, tak jak z Assassinem, niektórzy mówią, że Assassiny już nie są Assassinami i tak dalej. Mi to kompletnie pasuje, jakby ja już sam tutaj się wypowiadałem wiele razy, czy chociażby pisałem z jednym z was, wojsko.pl, który właśnie też przeszedł Assassin Odyssey, przepraszam, i ja także przechodzę, znaczy ja przeszedłem całego i przechodzę dodatki, więc to jest moje, jakby to nie są już zbytnio asasyny, znaczy wiążą tak wszystkie, powiedzmy, <clears throat> wiadomo, te artefakty i tak dalej, kulty, lecz wciąż nie są to zupełnie asasyny. Tak samo w sumie tutaj właśnie docieram do tego tematu, że Far Cry już nie są Far Cry'ami, ale są bardzo przyjemnymi grami do grania, także RPG jak na propsie i tak dalej, gry z otwartym światem jak najbardziej, dlatego tak się chciałem rozgadać, żeby właśnie powiedzieć o tym Far Cry'u. Więc tak, Far Cry podobno ma mieć premierę 21 lutego w 2021, czyli na konsolę PS5 oraz Xbox Series X, o Boże, ta nazwa, masakra. Każdy ją hejtuje w sieci, co nie? Więc no, ja też w sumie coś mam do tej nazwy, za każdym razem muszę pomyśleć, co powiem, wiecie, Xbox Series X, no gorszej chyba nazwy się nie dało myśleć, co nie, Microsoft? No, jak zawsze muszę się z wszystkiego tłumaczyć, zapytajcie siebie sami, czemu to muszę robić, whatever, nieważne. Przechodzimy dalej, w sumie powiedzmy poza tym, no to wiemy, że właśnie jutro będzie reveal, więc nie wiadomo, o której godzinie, jeszcze was najwyżej poinformuję, jeśli śledzicie mój Twitter, ci co nie śledzą, zapraszam, link w opisie, tam właśnie powiedzmy tweetuję od czasu do czasu jakieś informacje, szczególnie w weekend najwięcej, powiedzmy staram się być aktualnie i tak dalej. <clears throat> No ale kończąc w tym Far Cry'em, no tutaj powiedzmy premiera jest jasna, 21, powiedzmy ta, powiedzmy, która jest nieoficjalna, już jutro się dowiemy więcej oficjalnie od Ubisofta, także możemy strzelać, że to właśnie będzie luty, bo zazwyczaj właśnie oni lubią wypuszczać powiedzmy gra po grze, wiadomo, teraz wychodzi Assassin pod koniec tego roku, prawdopodobnie na premierę PlayStation 5, no i potem Far Cry, więc jakby ja osobiście, mój ulubiony Far Cry to jest czwórka, lecz jakby wiecie, to jest niepopularna opinia i wszystko jest okej, jeśli lubicie trójkę, ponieważ trójka powiedzmy jest ta najbardziej zapamiętana, lecz ja lubię po prostu czwórkę, bo ma po prostu porządny klimat, ja uwielbiam ten klimat, wręcz go lubię, kocham, także tak osobiście na trójkę możecie lubić za to po prostu, bo to jest klasyk i tyle. Po prostu trójka w porównaniu do czwórki jest taka, wiecie, clunky, a czwórka to jest właśnie ten smooth, nowy, fresh, next gen, więc wiecie, o co chodzi, także Dlatego mam moje takie opinie. Piątki jeszcze nie grałem, właśnie to będę w sumie się leży już od dobrych 3-4 miesięcy w bibliotece, także mam akurat pół roku, aby ją skończyć i w sumie tak samo z synami, aby przygotować się na nowe premiery. Także to tyle, jeśli chodzi o Far Cry'a, Far Cry 6, zobaczymy, tu jeszcze wam wyświetlam zdjęcie jeszcze raz na temat właśnie tego arta, które zostało nieoficjalnie pokazane, znaczy to jest oficjalne, ponieważ tam mamy tego samego gościa, który był właśnie pokazany w teaserze od samego Ubisofta, właśnie ten gość, którego widzicie na ekranie, palił cygaro. Także to są wszystkie informacje, jak już zostaw łapę w górę, bardzo dużo mi to pomoże, zachęca mnie właśnie tutaj do robienia więcej tych filmów. No i co, słyszymy się w kolejnych, życzę miłego dnia, no i co, na razie, Makler out.